W Pieszycach w wielu miejscach wywieszone zostały tablice Banku Pomysłów, na których mieszkańcy mogą wpisywać swoje sugestie dotyczące rozwoju ich miasta.
Myślę, że ten czas pandemiczny sprawił, że e, tak mało wychodzimy, tak mało chcemy konsultować, tak mało chcemy się dzielić swoimi pomysłami, a my szukamy rozwiązań e, i szukamy takich rozwiązań, które pozwoliłyby nam właśnie uzyskać takie informacje, czego nasi mieszkańcy potrzebują. Jesteśmy przed nową perspektywą środków unijnych, przygotowujemy nowe projekty, przygotowujemy nową dokumentację i chcielibyśmy wiedzieć, jak zdaniem Pieszyczan miasto powinno się rozwijać, w którym kierunku. Dlatego zapraszamy do takich konsultacji i dzielenia się swoimi pomysłami w sposób może niezbyt oczywisty, czyli poprzez powieszenie karteczki, zapisanie pomysłu tutaj na tej, na tej tablicy. Takie tablice pojawiły się w szkołach, w przedszkolach, w Centrum Kultury, również w urzędzie, w Urzędzie Miasta, tam gdzie nasi mieszkańcy przychodzą, ale oczywiście, z czego się bardzo cieszę, otrzymuję również maile od mieszkańców z odpowiedzią na, na, na nasze pytanie i z propozycjami tego, co należałoby w Pieszycach zmienić. Chcemy również zaangażować dzieci w takiej partycypacji, nauczyć ich tego, że one również mają głos, że mogą również decydować, że również mogą dzielić się swoimi pomysłami. Ja prowadzę w szkole zajęcia z dziećmi starszymi w klasach ósmych, rozmawiając o samorządzie, rozmawiając o potrzebach, rozmawiając o tym, jak samorząd funkcjonuje, dlaczego jest, jest potrzebny, jaką pełni rolę. I dlatego również jesteśmy w szkołach. Dbamy właśnie o tą podstawową, podstawową edukację, ale też zapraszam bardzo rodziców do tego, żeby rozmawiać z dziećmi o mieście, o tym, o tym regionie, w którym się mieszka, ale także o potrzebach miasta, takich bardzo, bardzo bieżących. I te karteczki zarówno dzieci, jak i rodzice poprzez swoje dzieci mogą tutaj zawieszać, czy te pomysły zapisywać. Bardzo do tego zachęcamy, bo nie dajemy sobie absolutnie monopolu na pomysły, jeśli chodzi o rozwój miasta. Chcielibyśmy, żeby ten rozwój był tworzony i odbywał się właśnie na, na bazie tych pomysłów naszych mieszkańców, pomysłów i oczekiwań.